Was ludzie serdecznie. Z tej strony Survi, a my kontynuujemy nasze przygodę w Risen dwa Mroźnej Wody. Ostatni odcinek prawdopodobnie. Jesteśmy już przy świątyni wody. Tak się daleko. Kraken.
Osiedliśmy na mieliźnie.
No.
Ostrożnie! Odsunąć się!
Dobra. Pokaż te jaj. Ryjał. Yo! Stanąłem. Z drugiej strony albo stoję, muszę się pokazać, dziad. Jest. Sarasa? Teraz tego. Muszę go dziabnąć. What? Oszust. Trafiłem, ale nie w pustka. Y! Gdzie ja stoję? Gdzie ty jesteś? Aj! Blisko. Chodź. Mówisz, czy tu wejdziesz? Tu. Otwórz gębę. Mm. Nie mogę trafić. Jest gałgan. Tu czy tu? Ajajajajaj. Patty stoi. Za wysoko. Za nisko. Muszę mu w ryj strzelać. Jesteś? Troszkę wyżej. Ja tu będzie siedział. Staj, staj, staj. Tak! Trafiłem. W końcu pierwszy raz. Drugiej? Nie. Gdzie ty? O, masz.
O! No za burtę. Tu nie ogarnąłem, gdzie był. Aaaa! Sekunda. Różnicy. Bym go trafił. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś! Sekunda. Okej. Wychyl ten jej ryj. Znów prawie spadł. Gdzie ty cholera wejdziesz? Wkurza mnie to, że muszę go centralnie w pysk trafić, żeby coś mu zrobić. To jest dosłownie kilka sekund. Żeby zmierzyć i pierdolić. Ty kutasie, nie celnąłeś. Ha! Trafiłem trzy razy. Też pewnie trzy albo pięć. I będzie leżał. Ten kraken. Tutaj się już. Tym. Cztery. Pięć. Odwal się od mojego statku. Tak jest trakiem. Liczyłem, że celę. Stay. Ha! Sześć? Chyba. <laughs> Siedem. O, jest Mara. To Mara jest krakenem? O, masz. Ciekawe.
To było za proste.
No trochę.
Dobra.
Nie daj jej uciec!
Nie ucieknie. Kurs na świątynię.
O, ten mieczek bym przygarnął. A propos, muszę sobie przestawić ekwipunek trochę. O, o. Dzierżę do świątyni wody. Jafar, idziesz ze mną? Chyba że każdy idzie. To jest mapa, ciekawe jestem. Jest mapa tego okolicy, czy coś. Na pewno co muszę przestawić bombkę na nóż ofiarny.
Twoja ostatnia świątynia.
Czy musisz wypowiadać to tak złowieszczo?
Tym razem ktoś ci pomoże. To lepsze niż ostatnim razem, co? Trzymaj nerwy na wodzy. Odwaga i ostry miecz nie wystarczą przeciwko Marze.
Hawking.
Dobra, stary. Wszystko albo nic. Nie wiem, co się stanie po drugiej stronie, w zaświatach, ale postaraj się uniknąć najgorszego, dobra?
Są słabi, nie czekajmy. Najpierw kończymy, potem gadamy.
<laughs>
Tak, to jest to! Kostuch widział. Dokładnie tak! Ostatnia bitwa! Wreszcie nadeszła!
To dobry moment, żeby przestać mówić, że zginiemy.
Będę tak mówił. Nieważne, co się stanie. Znajdźmy ją, zanim ona znajdzie nas.
Dobra, Jafar.
Duża świątynia, masa skarbów, ale to miejsce niedobre.
Eee.
Zgadzam się. Towarzyszy mi to samo uczucie.
Mata i Jafar muszą tu uważać.
Chodź.
Choć
Jesteśmy. Oto kres naszej długiej podróży.
tak czy inaczej...
Może spróbuj brzmieć bardziej przekonująco. Mara jest osłabiona. To nasza szansa.
Jakim cudem znów trafiliśmy w takie bagno?
Niektórzy są skazani na ratowanie świata przez całe życie. Ty jesteś jedną z takich osób.
Ale teraz jestem piratem.
Owszem, i to całkiem niezły, jak mój ojciec.
Myślisz, że go przypominam? Słysząc to z twoich ust, chyba powinienem się martwić.
To był komplement.
Rozumiem. Zakończę to. I to teraz.
Pamiętasz główną zasadę? Nie daj się zabić. Jeśli będziesz mnie potrzebował, mów, dobrze?
Musisz iść ze mną.
Chyba masz już wystarczająco dużo przyjaciół.
Dobra, Stalowobrodry. Jeszcze do kompletu. I idziemy.
Nie daj się tej diablicy!
Postaram się.
Dasz sobie radę, chłopcze. Wkrótce Morza Południowe będą znów należeć do nas, piratów. Słyszałaś to, suko? Nadchodzi dzień zapłaty!
Dobra, idziemy. W trzech. Jolo, skurwysyny! Lewiatany są moje. Chłopaki nie lubię. Dobra, walić skrzynki. A wszyscy poszli. Dobra. Szturm na wieżę.
Nie oznacza końca.
Jakaś skrzynka, ale wy, wyjebane mam na nią. Chodź tu, lewiatan. Dziadek. Nie macie? Jafar, idziesz? Chodź. Nie ma co czekać. O, super. Zostałem sam.
Kto śmie?
Ja!
Ty! Nie przeciwstawisz mi się znów!
Jesteś pewna?
Jeszcze zobaczymy.
Moment. Yy, szóstka. Wolę mieć to. Fuck. A czy mogę zabić ją tym mieczem? Myślałem, że muszę konkretnie tymi artefaktami. Serio? Ona taka słaba. Poczekaj chwilę. Czy mogę zabić normalnie? Myślałem, że muszę tymi artefaktami. To nie ma takiej potrzeby. Wait. Co? Gdzie ty, Mara? Piaskowe demonki. Serio? Na strzała je mam. Że tak mistrza się nauczę. Na koniec.
Dobra, krytyki serio na, na nich siadają. Ech. Ta gra nie ogarnia. Gdzie ty, Mara? No złaź żeż. Utopce. Tych skurczysynów nie kocham. Jop, jop, jop. Jop. Nie ma. Kur... Czy to wszystkie... Dobra, zdychaj. Bo Mar... Ty żyjesz, Mara nie idzie na solo. Dobra. Mara, chodź. Strzał na dzień dobry. Zdychaj, kobito. Taka jesteś? No strzała. Yo, yo, yo. Nie taka trudna ta Mara. To też było zbyt proste. A, więzili w kamieniu. Mam harpun, to mu pie- pieprzą w ten. Trupa. O, potwory umierają. Dobra, ja się zamykam. Taka scenka jakaś, można. <laughs> Jafar stoi.
A to dziwka! Myślisz, że znów się przemieni?
Nie tym razem!
<laughs> To będzie na tyle, jeśli chodzi o Risen dwa. Czy coś będzie? Okej, coś jeszcze.
Widzisz? Mówiłam ci, że zrobię wszystko, abyś pokonał Marę.
Mówiłem, że nie można tracić ducha. Okazuje się, że to wszystko było całkiem proste.
Gdyby to było proste, każdy mógłby to zrobić. Tak czy siak cieszę się, że udało nam się wyjść z tego cało.
Co mam teraz zrobić?
Bądź kapitanem! Po takiej bitwie powinieneś powiedzieć członkom swojej załogi kilka słów. To dużo prostsze niż walka z potworem.
Masz rację. Porozmawiam z załogą.
Dobrze. Przyjdź do mnie, jak skończysz. Będę na ciebie czekać.
Hmm. Dobra. Jafar, siemasz.
Wielka bitwa! Złe kurwie nie żyją!
Mam nadzieję, że tak już zostanie.
Mata zakończył wielką podróż?
Jeśli tak nazywasz uratowanie świata, to tak.
Ale podróż Jafara jeszcze nie skończona!
Mam znaleźć aurikulki?
Nie ma aurikulki! Niedobrze, zły!
Przynajmniej przeklinasz lepiej niż większość piratów. To jest coś.
Przeklinać? Co też Mata kurwa mówi?
Hmm, znajdziemy to. Nie bój się.
Znajdziemy? Znaleźć nie problem. Jafar znalazł aurikulki dawno temu. No kurwa!
Naprawdę? Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Ale Jafar nie może go zdobyć.
Czemu nie?
Bo ma go Mata, a Jafar nie chce brać od Mata.
Mam twoje aurikulki?
Źle kraść od Mata, źle.
A co to w ogóle jest?
Cenny skarb Mata, bardzo cenny, no kurwa. Kapelusz Mata.
Mój kapelusz?
Należał do Stalowobrodego, największego skurczybyka wśród piratów. Teraz należy do Mata. On teraz największy skurczybyk. Kapelusz najcenniejszy skarb, jaki Jafar może sobie wyobrazić. Chce, Jafar chce.
Dlaczego od razu nie powiedziałeś? Jeśli go chcesz, jest twój.
Ty da Jafarowi? Mata mądry i hojny skurwiel.
Jasne, nie jesteś już moim piwi. Od teraz jesteś dorosłym gnomem i możesz mówić na siebie Mata.
Juhu, granne topola famosa! Wielka radość!
Cieszę się, że sprawiłem ci radość.
Płyniemy teraz na wyspę Jafara?
Nie tak szybko. Najpierw trzeba coś zrobić, pamiętasz?
No to wkrótce, co? Wkrótce! Ty najlepszy przyjaciel Jafara, odważny i mądry skurwiel.
Jafar już.
Jej moce voodoo były bardzo silne.
Na szczęście niewystarczająco silne.
Dobrze byłoby je poznać.
Chcesz umieć zmienić się w krakena?
Nie, jej voodoo tkwiło w jej słowach.
Naprawdę? Chyba nie braliśmy udziału w tej samej bitwie.
Inni walczyli w jej imieniu. To jej największa siła.
Czy właśnie poparłaś niewalczenie? Zmieniłaś się.
Być może.
Odkładasz na bok straszne ambicje voodoo, to dobrze.
Dziękuję. Powinniśmy iść. To złe miejsce.
Okej. To tu jeszcze. Dobra, kostuch. Zaraz mu sobie go pieprzę.
Nie zjadła nas! Najgorsze minęło!
Teraz przestaniesz twierdzić, że mój los jest przesądzony?
Wciąż czeka cię śmierć, ale chodźmy stąd.
Jak się czujesz?
Czuję się nasycony. Koniec wizji. Dużo zrobiłeś dla Kostucha.
Wszystko, bylebyś się zamknął.
To dobry statek, ale można by tu coś e, ulepszyć.
Nie chcę słyszeć żadnych twoich sugestii.
A skoro tak...
<laughs> Hawking.
Demon nie żyje. To najlepsza wiadomość.
Cieszę się.
Ja też, ser. Jak najbardziej. Co teraz? Płyniesz do domu i czekasz na medal od Inkwizycji?
Po uwolnieniu cię i skradzeniu ich statku? Raczej na sąd polowy. Poza tym myślałem raczej o przygodzie.
Ha, ha, ha! Może jeszcze jest dla ciebie nadzieja. Zrobimy z ciebie pirata. Musisz być spadkobiercą Stalowobrodego. On też nigdy nie odpoczywał.
Może.
Żadne morze, chłopie. Teraz jesteś piratem.
Okej. Poczekaj, Edric. Skrzynka ważniejsza rzecz.
Ciep, ciep, ciep. Okej. Dobra, co to jest na do widzenie? Włócznia voodoo. Erdrick.
Jestem z ciebie dumny, chłopcze. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Wiedziałem, że można na tobie polegać. Teraz Morza Południowe są wolne od najgorszego.
A wszystko to dzięki mnie, tak?
Skromność. Cecha prawdziwego bohatera.
Co teraz zamierzasz?
Udam się do kaldery, jeśli los mnie tam zaprowadzi. Zawsze chciałem odwiedzić tamtejszą bibliotekę. Podobno jest wyjątkowa.
Jeszcze więcej ksiąg i nauki? Tylko na tym ci zależy?
Jeśli moja skromna wiedza może pomóc w utrzymaniu równowagi na tym świecie, to owszem.
Nastała nowa era pokoju. To brzmi...
Nudno i monotonnie. Nie martw się, przyjacielu, na tym świecie nic nie trwa wiecznie.
Okej. Stalowobrody. I Patty.
Piękna walka, chłopcze! Choć ja pewnie poradziłbym sobie lepiej.
Nie wątpię.
Niektóre z moich bitew stały się legendą. Ale to jeszcze nie koniec. Są jeszcze ci zdradzieccy kapitanowie pracujący dla Mary. Czas policzyć się z tymi zawszonymi łazęgami, co?
Są już martwi.
Naprawdę? Oby piekło pochłonęło ich dusze. W takim razie z kim teraz walczymy?
Jesteśmy przecież na Morzach Południowych. Na pewno ktoś się znajdzie. Jeśli oni nie przyjdą do nas, my przyjdziemy do nich.
A, dobry z ciebie chłopak, chłopcze. Pirat też niczego sobie. Nie masz przypadkiem narzeczonej, co? Jakby co, mam przecież córkę.
Patty? Chyba coś o niej słyszałem.
Naprawdę? To świetnie, chłopcze, świetnie! To cicha, potulna dziewczyna. Na pewno się polubicie.
Też tak myślę.
A, w takim razie umowa stoi. Na co czekasz, piracie? Postawić żagle!
W porządku. Wystarczy. Czas się stąd zbierać.
Zgoda, wynośmy się stąd, ale muszę coś powiedzieć, zanim pójdziemy.
O co chodzi?
Wiem, że czasem, właściwie przez większość czasu nie jest ci ze mną łatwo, ale chcę powiedzieć...
Tak?
Dziękuję. Nie mówię tego często.
Okej. Trzeba coś innego. Hmm, statek bardzo nie uszkodził. I płyniemy w stronę zachodzącego słońca. Napisy? Czy jeszcze chwilę? Czy epilog? Okej. Czyli napisy. To będzie na tyle. Ja jeszcze może poczekam, może nie. To więc tak. Cześć, czołem, nara. Do zobaczenia na kanale, inne serie, czy coś. I na razie, hej!